Proszę wziąć nóż prawdziwy, stamtąd. Mamy jeden nóż i teraz, kiedy pracowaliśmy sobie w dwójkę, czyli ten gość, jeżeli złapał, staje się agresorem, ten się broni i tak dalej. Ale w tym ćwiczeniu, idąc troszeczkę dalej, w momencie, kiedy jest hasło go i Łysy z Brazzers bierze nóż, hop, oni też próbowali, ale nagle coś tam się okazuje, stop, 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 wstajemy, jest jakaś akcja, dalej, stop, to z automatu ten staje się dobrym i ten staje się dobrym, więc mogą też współpracować. Przykład zabawa. W momencie, kiedy ja biorę nóż, staję się tym złym, a ci, co nie mają, są dobrzy i mogą współpracować albo uciekać. Ale ten łysy zrobił bardzo mądrą rzecz. <laughs> Weź na sekundę. Wziął se w lewą, chodź, i se złapał i pierwsze co zrobił, trzymaj, trzymaj, tą lewą, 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 siadaj. To nie czekał, tylko zaczął dziabać go tutaj. No i bardzo dobrze. I ty musisz się ogarnąć. Musisz się bardzo skupić. Dlatego w tym ćwiczeniu nie ma czasu na to, żeby się, zobaczcie, wstać, daj na chwileczkę. Nie, ty jesteś tu. Tak. Robimy ruch, nie udało mi się, teraz se wstaję. Nie, on będzie cię od razu atakował. Pum, pum, pum. <laughs> Dobre filotowanie. Więc w tym momencie, kiedy mi się nie udało... Ty jeszcze nie masz noża? Jeżeli mi się nie udało, to ja muszę natychmiast być elektryczny, ok? Muszę być elektryczny. I już muszę betonować, ok? To nie była najlepsza opcja, ale była jakaś. Gdzie jest mój kolega? Gdzie jest dobry? Gdzie jest dobry? Pomóż! Pomóż! Ale nóż, masz już wbiłeś ten nóż w klatę! Halo! Dobra? Więc bardzo ważne, w momencie, kiedy ty nie wziąłeś noża, w tej tak zwanej zabawie, traktuj to bardzo poważnie. Rozumiemy, o co chodzi? Proszę wziąć nóż prawdziwy, stamtąd. I teraz zobaczcie, wszystko jest fajne. Kamski pozdrawiamy. Ale chodźcie. Chodźcie.
Pozdrówcie mamę i tatę.
Dzieci, nie róbcie tego w domu. Jeszcze jedna osoba.
Teodor. <laughs> Trzeci się zgubił.
Teraz, co byście zrobili? Uwaga. Macie wykonać tylko pierwszy centymetr ruchu, ale nikt nie dotyka noża, ok? Pierwszy centymetr dla zabawy. Hop! Stop! Stop, stop, ok. Uwaga. Zwolnione tempo. Złap.
Jak ty się czujesz teraz, wiedząc, że to jest prawdziwe ostrze? Czy jesteś luźny, czy elektryczny? Jesteś zajebiście spięty. Więc tak samo traktujemy ten sprzęt, jakby był prawdziwy. To dlatego, kiedy ja proszę was, żebyście nie dotykali tego, ani się nie bawili przy nosie, bo traktujemy to tak, jakby był prawdziwy, ok? Niech ten trening będzie z takim nastawieniem, ok? Wracamy do tematu, ale wyobrażamy sobie to ostrze.